Cześć misiaczki! A wiecie dlaczego tak się nazywa? Bo jestem misia, a wy jesteście i ja, czyli misiaczki! Dzisiaj koło decyduje przez dwadzieścia cztery godziny. No to zaczynamy!
A gdzie to koło?
Koło jest tutaj na telefonie.
Ach, to takie koło elektroniczne. Dobra, to od czego zaczynamy?
Chyba od, yy, co zakładam. Zestaw pierwszy ma getry czarne, a zestaw drugi ma getry unicornowe.
No to ciekawe, co wylosujesz.
No.
Jesteś gotowa?
Tak. No to teraz kręcimy kołem.
No to kręć. Co najgorsze, ja nie widzę, ty widzisz.
No.
Ale widzowie też widzą, bo jest dołożone. I?
Zestaw numer dwa. No to zobaczymy, jakiego teraz case'a wybierze nasza ruletka.
No, którego?
Trzy, cztery.
A ty byś którego chciała?
No bardziej tego unicorna właśnie.
Mhm, no ciekawe, co na to ruletka powie. Jestem bardzo ciekawy, a ty?
Tak.
I? Kot?
Unicorn!
Tak? No to bierzemy unicorna.
Oh. Chociaż to jest bardziej unicornowe, a to jest bardziej taki galaxy. Jak się wam podoba taki filmik, to dajcie łapki w górę. Czy mam spiąć włosy?
No ciekawe, jak koło zadecyduje.
Mm, ja jestem bardziej, żeby było tak. I właśnie chyba będzie tak. Nie.
I co?
Tak!
Czyli włosy?
Spięte!
No to spinamy włosy i idziemy na miasto.
Tak.
Dobra, Michaśka, to gdzie teraz jedziemy?
To może nikogo zadecyduje.
No to dajesz, losujesz.
Jest park i galeria. Ja bardzo wolę park
Mhm.
O, ja bym
dzisiaj.
Ja bym też chciał.
też wolała park, bo taka ładna pogoda jest.
Popatrzcie, jaka piękna pogoda. Słońce świeci, a co koło wybrało?
Niestety galeria.
Co?
Dobra, to jedziemy do galerii.
Nie, pokaż.
No popatrz.
O, czerwono, galeria.
O nie. Taka pogoda po tylu dniach deszczu.
Jedziemy.
Dobra, koło. Nie jesteś dzisiaj życzliwe.
Co robimy?
Yy, właśnie teraz koło nam zadecyduje.
A jakie mamy opcje w ogóle?
Yy, tak, może być yy, zakup lub jedzenie.
No to dawaj.
Ja bym bardziej wolała zakupy.
A ja chyba bym wolał zjeść, no ale to twoje koło.
No właśnie.
Uwaga. Zakupy.
Zakupy!
Tak?
Tada!
O nie, dobra.
No to idziemy na zakupy.
Ciekawe, co będziesz kupowała.
Proszę, twój telefonik?
O, dziękuję, słuchajcie, ja do, na prze, przetrzymanie noszę. A co, a co chcesz kupić?
No w sumie na to, bo dzisiaj była premiera czwartej płyty My trzy.
Aha, czyli płytę?
Tak.
Ha, ciekawe, czy ci koło pozwoli kupić płytę.
Czy?
Mam jakąś ma...
Co, już widzisz Empik?
Tak, tu jest.
O nie, ale miała szczęście, ona wiedziała, gdzie zjechać.
O nie, już od razu Empik.
Nie.
Skąd ty wiesz? Pierwszy raz jesteś w tym sklepie.
No właśnie, dlatego to jest tak
Nie, no ja słuchajcie już idę.
Teraz ciekawe, co koło nam zadecyduje.
Hmm, a ciekawe, czy w ogóle płyta będzie.
Jest, bo dał na Instagrama właśnie.
Już jest?
Tak.
Ty już sprawdziłaś?
Mhm.
Ale ty się dobrze przygotowałaś, widzę. Nieźle. Ale auto fajne.
To dobrze, że takiego nie można kupić.
Wow. Mmm, takie słodkie auto. Dobra, idziemy do Empiku. Teraz Empik i uwaga, uwaga, szukamy płyty my trzy. Są tu płyty? Tu jest super. Tu są nowości, popatrz.
Oczywiście są.
Już jest? No to dobra, masz.
Deluxe.
Uwaga.
Czy kupuję płytę? No to koło zadecyduje.
Też jestem ciekawa.
No jestem bardzo ciekawy.
Mm.
No wiem, co Michaśka by chciała. Na pewno na tak.
Mm, żeby nie kupić.
Nie, no co wy.
Kupić.
Uwaga.
I...
I tak.
Oj, oje!
Dobra, to teraz którą ma wybrać? Zwykłą czy deluxe?
To jest deluxe.
Nie no, deluxe, bo tam są same fajne gadżety zawsze.
Mm, a ja myślałem, że dzisiaj nie pozwoli koło.
Ale ono naprawdę jest przychylne.
Proszę. Koło jest przychylne dla dzisiaj, widzę. To co, jeszcze coś idziesz kupić, czy już nie?
Tak mi się wydaje.
Y
Nie, na kole tylko było tak lub nie. No to koniec.
o, jakie fajne żelowe pisaki z Lego.
To co, kupujemy, czy nie?
No tak.
To koło decyduje.
Mhm.
To koło, słuchajcie, decyduje, czy Michaśka kupi te oto żelowe długopisy, no.
Kręć. Trzy, cztery. No to bierzemy.
No to bierzemy.
Idziemy do kasy.
Mmm, to ci się udało.
To teraz chyba idziemy na jedzenie, tak myślę.
Myślisz?
Mhm.
Albo zakupy jeszcze są. A to ja nie wiem, czy to koło na jedzenie.
No to może koło niech zadecyduje.
Okej, zakupy czy jedzenie, tak?
No to potrzymasz?
Proszę, koło zadecyduje, co robimy. Jedzenie czy zakupy?
Jedzenie czy zakupy? No w sumie, no obojętnie mi już teraz.
Teraz jest obojętne? <laughs> Najważniejsze kupione.
Tak.
A ty chciałeś iść do parku podobno.
No tak, no ale cóż.
To kiedy byś kupiła płytę?
O nie.
Nie jedzenie.
Jedzenie, ja się nawet cieszę.
Ale właśnie, my nawet nie wiemy, co tu jest za jedzenie.
No właśnie.
A to co wybieramy?
No to może dajmy...
Nie no, idziemy zobaczyć.
No właśnie jedzenie.
O, K F C jest, jest Pizza Hut. Hmm. Ciekawe co koło. Może ciekawe, czy McDonald's jest.
No właśnie.
A ty gdzie byś chciała iść?
No może, no właśnie nie wiem, bo w ogóle na, na razie widać, że jest K F C. Pizza Hut, ale czy jest McDonald's?
Ja nie wiem. O, tu jest ciufcia.
Ciufcia.
Koło decyduje, czy Michaśka jedzie ciufcią. Co?
A, a może...
A kiedyś jeździłaś ciufcią, pamiętasz? Jako dziecko. Znaczy jako dziecko.
A może ty kiedyś tak zrobisz taki challenge na maszyny Marek? Czy Marek jedzie ciufcią? O, jest McDonald's.
Mm. Jest McDonald's?
Tak, widzisz? Nam to...
A, no to dobra. <clears throat> No to w takim razie...
To co, może koło niech zadecyduje.
Ale to co bierzemy pod uwagę?
No to może K F C i McDonald's.
K F C, McDonald's? Dobra.
Tu. Kręć i trzy, cztery.
Gdzie jeść?
Hmm.
No, uwaga.
Co zakosztuje? Chyba będzie.
To ja też tam muszę jeść?
No tak.
I co tam wyszło?
Wyszło, wyszło, wyszło. McDonald's.
McDonald's?
Tak.
Dobra, to idziemy do McDonalda. To co, koło decyduje, czy idziemy do kina na paskudy, czy nie?
Tak. Mhm.
A jak nie, to kiedy pójdziemy?
Może w niedzielę?
W niedzielę, dobra.
Mhm, to gdzie jest? Y, tak lub nie. Y, czy mam iść na film Paskudy? Mm,
I co wyszło?
nie.
Nie?
No popatrz, nie.
Oż ty. To w niedzielę, dobra. Trudno, idziemy jeść.
No dobra. Bo jak byliśmy w ostatnim McDonaldzie, to były w ogóle inne. Była Moxie i Ox, a ja mam w domu Oxa.
Aha. No i co, bierzesz tego Happy Meala z paskudami, czy nie?
No to wezmę Happy Meala i wezmę z tym, który mam na worku, na worku właśnie.
Z którym? Z dwójką? Mhm, dobra.
On tutaj w środku w takim domku. Otworzymy.
Ale popatrz, w sumie tego nie losowało koło, nie? Co będziesz jadła?
No.
Mm, trochę chyba nie fair, co? Dobra, nura zrobimy do tego, co tu ciekawego.
Mus, cheeseburger i frytki.
Aha. A co jest najważniejsze?
Zabawka.
Paskud.
Tak.
Mm, czyli co zamiast kina paskud. Dobra, to już dobrze, że nie mogę, że nie musiałeś ten losować, bo przynajmniej...
Uuu, ale ładne, tak jakby podobno tak do kształtu, do pieska.
No, ja jestem ciekaw, jaki będzie na filmie, co?
Mhm. Tak i tutaj pisze, że można go na przykład coś na nim narysować.
Ty, a ta kredka jest wielokolorowa.
No.
Ale bajer. A cóż to ciekawego?
A kupiłam sobie taką sprężynkę.
A wiesz, że ja też taką miałem kiedyś w szkole jeszcze.
Hmm?
Znaczy jak uczyłem, no. Identyczną. Tylko nawet nie gdzie ona jest. Ty ją chyba miałaś potem.
Nie.
Nie?
Ja mam chyba nie. Co to jest?
Co jest? Ty, kalendarz adwentowy.
O nie.
<laughs> Ale jest maj chyba, nie? Czerwiec jutro. W tym sklepie jeszcze nie byliśmy, nie?
Nie.
Ale fajne.
Mm. Markowi to się teraz spodobało.
No wiem, Michaśka powie, że to jest dla chłopców. Cóż. Dobra, idziemy dalej.
No.
Idziesz tam?
No.
Michaśka, co robisz?
A gram sobie w grę.
Jaką?
A tą, którą sobie zainstalowałeś.
Hmm?
Mhm.
O, zameczek.
Tak.
Ale bajer. A ten inaczej się otwiera.
A to na przykład temperujemy ołówek.
<laughs> Jak ona się nazywa, jak się nazywa ta gra?
Ym, antistres.
Aha, gra antystresowa. I co, stresowuje cię?
No. No.
Tak? A pamiętasz, czy zapomniałaś już, jaka ci akcja?
Aha.
Wiem.
Dobra, na razie dajmy sobie spokój. A powiedz mi, co to? Pokaż to, co to jest za cudeńko coś kupiła?
No, otworzę sobie, o tutaj. Popatrzcie na to, jeżeli wszystkie złączymy sobie.
No właśnie, słuchajcie, bo one to są normalne klocki Lego.
I nawet tam można położyć jakąś laleczkę Lego. No i popatrzcie, teraz na tym rysujemy i...
<laughs> Coś nie pykło.
O.
Ale bajer. M, I, S, I, A. Misia. I ja.
I ja.
Dobra, to może by już tak y, kolację zjeść, co?
No to niech koło zdecyduje.
Niech koło zadecyduje, czy Michaśka je kolację dzisiaj, czy nie je.
Dziękuję. Mm.
Uwaga, uwaga. <clears throat> Napięcie rośnie, aż mnie dusi z wrażenia.
Nie.
Hmm, no i co teraz?
Cóż.
I cóż.
No to wodę się napije na kolację.
Dobra, to napij się wody na kolację. Właśnie, aż może idzie spać za chwilę, co?
No to może niech koło zadecyduje.
To jest w ogóle godzina.
Jest godzina dziewiętnasta.
Patrzymy na zegarek, dwudziesta. O, idealna godzina do, na sen.
No to może niech koło zadecyduje.
Dobra, to się napij wody, a potem będziemy decydować, dobra?
Okej.
Co, kolacja?
Na kolację.
Marzenka, wiesz, że Michasia dzisiaj ma kolację w płynie?
Niemożliwe, dlaczego?
Wodę.
Biedna kranówę pije?
A to koło tak zadecydowało?
Mhm.
Mhm, nie, to nie jest woda kranowa, to jest filtrowana woda.
Filtrowana woda?
Mhm.
Hmm.
A wiesz, że ona za chwilę może iść spać? Jest dziewiętnasta pięćdziesiąt osiem.
Albo godzinie.
Albo...
A to koło już losowało, decydowało?
Dobra, to jak koło zadecyduje, że idziesz spać, to idziesz spać teraz. A jak nie, to o...
O dwudziestej wiecie, że to by było naprawdę rekordowa godzina dla Michasi.
Albo o dwudziestej czwartej.
Bo Michasia raczej później chodzi spać, prawda?
Okej, o północy. Dobra, to po kolacji czas na za, y, ten, zadecydowanie przez koło, czy Michaśka idzie spać.
Ojej.
Jak nie, to może siedzieć do północy. Co ty na to?
Nie, to bardziej wolę ta, to drugie. Proszę, żeby było nie.
No.
Nie, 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 nie.
Uwaga, uwaga. Jestem ciekawa, Marek. Ej. Co?
Idzie spać.
O dwudziestej?
Co?
No.
O to sorry. Skoro koło decyduje cały dzień, no to ta decyzja...
Ej, została mi... Ej, popatrzcie, jest dwudziesta.
No to ta decyzja też musi być teraz zrealizowana.
No dwudziesta jest.
Wszystko zgodnie z kołem cały dzień.
A wy też idziecie o dwudziestej.
Kolacja zjedzona, idziesz spać, jeszcze ci zostały zęby do umycia.
A ty, Marek, też musisz.
A myję zęby czy płuczę tylko?
Nie wiem.
Może i koło
Losowało?
Niech koło zadecyduje.
zadecyduje.
O nie.
O.
Ja bym bardziej wolała. No, nie wiem.
Nie, ja wolę, żeby my, mycie było.
Tak, masz nawet, żeby umyła zęby.
Mhm. No tak, zawsze to jest, wiesz, umyte, a wypłukane tylko płynem do e, jamy.
Dobra. Uwaga.
Mhm.
O nie, no to co?
A,
No jak, jak powie tak, to wtedy idzie myć zęby.
a jeżeli nie?
Dobra.
A jeżeli nie, to nie musi myć zębów, tylko płucze
To proszę już teraz nie.
Uwaga, myję zęby?
płynem.
Nie, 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 nie.
Tak czy nie?
No tak.
<laughs> No myjesz zęby, to koło...
Brawo!
Brawo.
Koło czasami dobrze wybiera.
Dobra, to masz...
A, ale wy też teraz idziecie spać, bo tak samo.
Masz około dziesięć minut, się przebierasz i idziesz spać.
No to już na dzisiaj kończę ten odcinek, no jeżeli bym tak siedziała do północy, no to był o wiele dłuższy.
Hmm, ale niestety koło tak zadecydowało.
No tak, no to jeżeli chcecie taki kolejny odcinek, to zostawcie dziesięć tysięcy łapek w górę. No a może wtedy będzie czterdzieści osiem godzin.
O, odważna jesteś.
Tak, dajcie łapki w górę. No i do następnego odcinka, to na razie, pa!